To niezwykły teatr rodem z indonezyjskiej wyspy Jawa. Stamtąd do Bielska Białej na 26. Międzynarodowy Festiwal Sztuki Lalkarskiej przybył zespół muzyków oraz operujący kunsztownymi lalkami Dalang. Dalang w tej odległej azjatyckiej kulturze to ktoś znacznie ważniejszy niż tylko artysta lalkarz.
Dalang bisa berbicara tentang politik, berbicara tentang
Dalang w kulturze jawajskiej to jest swego rodzaju medium. Dalang prowadzący przedstawienia teatru wayang kulit też komentuje otaczającą nas rzeczywistość, może też się wypowiadać na tematy polityczne, tematy związane z losem państwa za pomocą medium, jakim jest teatr cieni, wayang kulit. Jeżeli chodzi o taką religijny aspekt bycia dalangiem, to dalang dla Jawajczyków też jest nauczycielem, przekazuje różne wartości związane z życiem każdego Jawajczyka, przekazuje nauki, wskazówki. Dlatego też Jawajczycy wierzą, że dalang to nie jest zwykła postać. Podobnie jak w przypadku gamelanu, też czasami dalangom się przypisuje różne ponadnaturalne moce czy właściwości.
seseorang yang dituakan. Kadang-kadang mereka percaya bahwa dalang itu orang yang melebihi dari rata-rata manusia.
O przedstawieniu Ramayana, o jego warstwie teatralnej i muzycznej rozmawialiśmy z młodymi polskimi naukowcami zajmującymi się kulturą Indonezji.
Wayang kulit, to co dzisiaj mieliśmy okazję zobaczyć, to jedna z najstarszych form opowiadania historii na świecie. To tradycyjny teatr cieni pochodzący z Jawy Centralnej. Jest tam niezwykle popularny, rozwijał się od ponad 1000 lat. Mają swoje tam wpływy zarówno myśl hinduistyczna, jak i buddyjska, później także wpływy islamu. To, co dzisiaj akurat mogliśmy zobaczyć, to historia zaczerpnięta z Ramayany, czyli z tradycyjnego eposu indyjskiego, który przywędrował na Jawę około drugiego, trzeciego wieku naszej ery, czyli to rzeczywiście już są bardzo dawne dzieje, bardzo tradycyjna sztuka. Dzisiaj w trochę nowszym wydaniu, ponieważ tradycyjnie te spektakle trwają całą noc. Tutaj mieliśmy okazję obejrzeć tylko godzinne przedstawienie, więc to jest taka, powiedzmy, nowa kreacja, skrócona specjalnie może dla zachodnich odbiorców.
Kemni-kemni kumaten rasaku pengen boyong mlakukan para sira. Gawe colok Sinta pisah karo bojone. Inggih ngestakaken dawuh.
To jest historia zaczerpnięta z Ramajany, historia Ramy i Sinty. Sinta, żona Ramy, została porwana przez wroga i Rama wyrusza na poszukiwanie swojej ukochanej żony. W tych poszukiwaniach pomaga mu król małp Hanuman, taka biała małpa, którą tutaj też mieliśmy okazję oglądać. I tutaj spektakl urwał się w momencie, kiedy Hanuman już dowiaduje się, gdzie jest Sinta, żona Ramy, i podpala wroga, wrogie wojska strzelają do niego strzałami z ogniem, jego ogon się podpala i zapala się całe królestwo. Na tym skończyła się ta historia tutaj. To jest teatr, który jest popularny w zasadzie wśród wszystkich klas społecznych i wszystkich grup społecznych, zarówno rzeczywiście na dworach jest pokazywany, ale też na wsiach jest bardzo często pokazywany przy okazji różnych uroczystości, czy to rodzinnych, czy to uroczystości dla całych wsi, takich jak na przykład rytualne oczyszczanie wsi, ale też na przykład uroczystości z okazji ślubu czy obrzezania na przykład, to też są takie spektakle pokazywane. Przeważnie towarzyszy im, tak jak tutaj mieliśmy okazję słyszeć, cały zespół muzyków, to jest muzyka wykonywana na gamelanie, tutaj też w dosyć okrojonej wersji, normalnie jest około 20-30 muzyków, którzy całą noc grają, towarzyszą lalkarzowi, dalangowi przy tych spektaklach, wykonując muzykę na żywo. Przeważnie też są jeszcze śpiewaczki pesinden, których tutaj też nie mieliśmy. To jest około 3, 4 lub więcej kobiet, które też tworzą tą narrację, śpiewają, towarzysząc dalangowi i muzykom.
Może zacznę od nazwy. Gamelan po jawajsku znaczy tyle co uderzanie i to już sugeruje charakter tej muzyki. To jest muzyka perkusyjna. Większość instrumentów wykonanych jest z brązu, a więc no, z drogiego metalu. W związku z tym muzyka przez wieki rozwijała się na dworach Jawy i nie tylko, bo na Bali również, innej indonezyjskiej wyspie na Bali też jest znany gamelan, ale Jawa zawsze była takim centrum kulturowym archipelagu indonezyjskiego i stamtąd właśnie też ta muzyka rozprzestrzeniła się na inne wyspy archipelagu. Jeżeli patrzymy na instrumenty, to widzimy właśnie głównie metalofony wykonane z brązu. Są to gongi, instrumenty sztabkowe, gongi z taką charakterystyczną kopułką, w którą się uderza. One mogą leżeć na rozpiętych sznurach bądź wisieć, więc to są zestawy takich gongów.
Ta muzyka jest bardzo stara według legend jawajskich. Ona pochodzi z czasów wczesnego średniowiecza. W zasadzie pierwszy taki legendarny gamelan Lokananta miał powstać w III wieku naszej ery. No i po dziś dzień ta muzyka cały czas się rozwija. Jest to żywa tradycja, powstaje nowy repertuar grany na gamelanie. Jawajczycy do tej muzyki odnoszą się z bardzo dużym szacunkiem, ze względu na to, że przez wieki była to muzyka dworska, a dwa, muzyka też ceremonialna. Ponadto Jawajczycy wierzą, że gamelan to nie tylko instrument, ale swego rodzaju medium do kontaktów ze światem duchowym. Brąz w ogóle w tradycji jawajskiej, w tradycji indonezyjskiej to jest taki metal, któremu przypisywana jest nadnaturalna moc i właśnie Jawajczycy wierzą, że każdy gamelan posiada swoją duszę, która zamieszkuje w wielkim gongu. Każdy gamelan też posiada swoje imię poprzedzone tytułem Kiai. Kiai znaczy tyle, co wielmożny pana, więc to świadczy o szacunku, jakim gamelan jest darzony. I rzeczywiście każdy gamelan traktowany jest jak arystokrata. Muzycy, którzy grają na gamelanie, muszą przestrzegać pewnych reguł, na przykład siadając, wchodząc w ogóle do pomieszczenia, gdzie znajduje się gamelan, zdejmują najpierw obuwie z nóg i właśnie grają siedząc na podłodze boso. Nie można przechodzić nad instrumentami gamelanu. Takich zakazów, nakazów jest bardzo dużo. Odprawiane są specjalne modlitwy przed rozpoczęciem koncertu czy też przedstawienia. Składane są ofiary z kwiatów i kadzideł przed wielkim gongiem, w którym zamieszkuje dusza gamelanu, a więc tutaj jest cały taki bardzo rozbudowany kodeks zachowań związanych z tą tradycją muzyczną. Jak widać, jest to nie tylko muzyka, ale coś dużo, dużo więcej. Gamelan każdemu Jawajczykowi tak naprawdę towarzyszy przez całe życie, od narodzin aż po śmierć, bo jest on obecny na wszystkich najważniejszych ceremoniach w życiu Jawajczyka. Wesele jawajskie nie może się odbyć bez udziału gamelanu. Jeżeli ktoś jest zamożniejszym, no to zaprasza dalanga i właśnie też wystawiane jest całe przedstawienie Teatru Cieni. No, mówiłem już o tej funkcji ceremonialnej. Inne funkcje gamelanu to właśnie gra jako akompaniament do Teatru Cieni i też gra do różnych tańców, które też często przedstawiają różne historie. No ponadto też gamelan funkcjonuje jako rozrywka i też nawet pisana jest współczesna muzyka popularna na ten zestaw instrumentów, bądź tak zwany champursari, to jest mieszanka muzyki gamelanowej i muzyki popularnej, takiej zachodniej, która powoli wypiera tradycyjną muzykę gamelanową z jawajskich wesel na przykład.
Niekoniecznie w Indonezji ogląda się tylko cienie. W Indonezji przeważnie ekran jest tak ustawiony, żeby można było oglądać z obydwu stron, zarówno cienie, jak i lalki. Dawniej tylko mężczyźni oglądali lalki od tej strony, której myśmy dzisiaj widzieli, kobiety i dzieci oglądały tylko cienie. W tej chwili w zasadzie większość osób ogląda tak, jak myśmy to dzisiaj oglądali, od strony lalek. One są pięknie malowane, no właśnie dlatego, że teraz w tej chwili są bardzo często pokazywane z tej strony spektakle, a także w tym rysunku można odczytać bardzo dużo wiadomości o postaci. To na przykład jakiego koloru skóra jest postaci, mówi bardzo już dużo o niej. Są postacie czerwone na przykład, czyli takie gniewne, postacie niebieskie, czyli mędrcy. Tutaj mamy bardzo dużo symboliki zawartej w samych tylko barwach wykorzystywanych przy tworzeniu tych lalek. Rzeczywiście wystarczy zobaczyć lalkę, żeby już móc jakby powiedzieć, jakiego ona jest charakteru i jaką pozycję zajmuje. Też od wielkości lalek bardzo dużo zależy, więc tutaj jakby cała ta filozofia jest ukryta w kształcie, w wielkości, w rysunku, w sposobie wycinania lalek. Te lalki są wycinane ze skóry bawoła wodnego, więc sam ten misterne wycięcia już też nam bardzo dużo mówią o tym, jaka to jest lalka, jaki to jest charakter. Więc tutaj bardzo dużo możemy wyczytać właśnie z tego samego kształtu lalek.